Dzień dobry kochani w grze Murder. I dzisiaj będziemy grać sobie w Murder, tak? Więc będziemy zaczynać. No i dobra, musimy tutaj pokonać króla. Okej. Chciał nas widzieć. I jesteśmy królem. O to chodzi w tej grze, dokładnie. Zostawiamy naszego króla, idziemy dalej. Nie tym razem, kolego, proszę go zabrać do celi. A masz pazura. Co ty robisz? Ja tu jestem królem. Na razie spróbuję po prostu iść. Po prostu iść przed siebie, tak? Można powiedzieć. A ty masz jakiś czerwony napój, weź mnie szturchnij. O, nie starzeje się. Jak super. Ciebie to już tu widziałem. Jaki klaun. Halu, skąd masz tego tasaka? A, odłóż to. Dobra. Ciebie, ty masz trutkę. Najpewniej. Więc weź tego palca i idź sobie. Kolego, proszę cię. Proszę cię, ja już wygrałem. Już mi nic nie zrobisz. Będę wiecznym królem. W tym królestwie. No i co? <laughs> Eternity. Ale kurde, król będzie ze mnie teraz. <laughs> No i co? No i zostałem królem, tylko złym. Już do końca, bo o to nam chodziło. Więc zaczynam od nowa. Znowu my. Ale było blisko. No dawaj, dawaj. Uda się. No nie kaszlej, bo to już, już stary jesteś. Dobra, zobaczmy coś innego teraz. Ten z tą maczugą. Dobra, dajmy się wykończyć. Po prostu zobaczymy, co dalej, tak? Zobaczmy wszystko, co się da.
Wracamy my, odrodzeni jako my. No i teraz... Okej, on tylko... Oj, oj, oj. No to nam nie wyszło. Ale... Nie przetrwasz wszystkiego. Dobra. Znowu jesteśmy królem w naszej kolejnej postaci. Nie, dobra, siebie już mieliśmy. Jeżeli to się powtarza, to trochę słabo. Kolego. Już twój kolega poszedł. Zginął, tak? Zobaczmy, co teraz się stanie. To jest ta trutka. I teraz znowu ziomek jest królem. No ciekawe. Kurde, on ma zamknięte oczy, ale to może łatwiej dla nas. Okej, siorbie nosem, czyli źle <laughs> dla nas. Dobra, już się udało, ale już było blisko. Nie, no naprawdę? Czego? O kurde. O ty. Nie, nie, nie. Proszę go zabrać. No jest błazen, zobaczmy, co on zrobi. No tak. Why? O nie! Biedny ziomek. No cóż. Czyli błazen po prostu nas nienawidzi. Dawaj. Co się stało? On nawet nie spojrzał. Aha. No to nieźle. Kurde, no. Dobry jest. Wyjmujemy nóż z trutką. I... Nie, nie, nie. Teraz. Uwaga.
Okej, coś się tu psuje lekko, ale daliśmy radę. Znowu my jesteśmy królem. Ciebie już widzieliśmy. A ty? Nie ma. Do widzenia. Tacy są właśnie poddani, no. Jak możesz? Jak możesz tak robić królowi? Błazenku, ciebie już widzieliśmy. No, papa. Nie, ciebie też usuniemy. Zobaczymy, co, co będzie dalej. No dobra. Ciebie nie widzieliśmy. Love na zawsze. O. Ale super. <laughs> Super starość. Poznaliśmy miłość naszego życia, no i, no i tak to jest, no. Życie króla. No, o kurde. Nie wiem, czy to już są wszystkie tutaj, co mogliśmy zrobić. No ale spróbuję znaleźć jeszcze coś i... Nie, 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 kolego. Dobra. Widzieliśmy cię już. O ty. Kurde, on jest dobry. Ale nie za dobry. Nie chcemy nic. Szukamy nowych ludzi. Ha, jak szybko mi się udało. Nie, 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 my już podziękujemy. Sorry, serce złamane. Ciebie też już widzieliśmy. Nudzi ci się? Uciekaj stąd. No, znowu błazen. Papa. Czy będzie ktoś jeszcze nowy? Uciekaj. Ej, bo ja się już starzeję mocno. Czas mija, czas mija, a my co? O ty kurde.
No, i co się stanie, bo już jesteśmy mega starzy. No chyba już wszystkich widzieliśmy. Więc uciekaj. Jest błazen. Ale my dalej żyjemy. Dużo trupów. No i nic już nie ma. I co? Wygraliśmy. Tylko jako starzy. Tak? Jednak nie wygraliśmy. Jednak nie dotrwaliśmy do tej chwili i... I myślałem, że on już skończy tą grę, ale chyba nie. No dobra. To raczej na tyle z tej gry, Murder. Jeżeli coś jest jeszcze, czego nie wiem, no to zrobimy kiedyś drugi odcinek, ale to na tyle z tej gry. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie lajka, suba i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!